Ja zacznę od tego, że przede wszystkim to zwycięstwo skromne 1-0. My wszyscy, zresztą cała Korona Kielce, kibice i myślę, że wszyscy tutaj dedykujemy Jackowi Kiełbowi, bo wszedł, bramka, zszedł, nie znamy diagnozy, na pewno zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, ale wielki szacunek dla piłkarza, dla chłopaków, jest duże wsparcie jego osoby i to jest dla nas dzisiaj, oprócz tych ważnych oczywiście trzech punktów, istotne. No, nie chcę już się rozwodzić na temat spotkania, trudnego spotkania i trzeba powiedzieć, że Resovia nie tyle postawiła wysokie warunki, co stworzyła <clears throat> dużo, dużo można powiedzieć, że kilka niezłych sytuacji. Szczęście dzisiaj było oczywiście przy nas. Walczyliśmy o to zwycięstwo i też na koniec oczywiście chcieliśmy zagrać przede wszystkim solidniej na zero z tyłu, ale tak jak mówię, też należą się gratulacje, oprócz tego, że gratuluję mojemu zespołowi zwycięstwa, to przeciwnikowi, bo Resovia na pewno pokazuje, że w tej lidze te punkty uważam, że na pewno będzie zdobywać, ma swój styl. My dzisiaj, tak jak mówię, myślę, że <clears throat> jeszcze sobie będziemy to w spokoju analizować, natomiast ten mikrocykl następny jest dłuższy przed meczem z Miedzią i musimy na pewno tą grę jeszcze usprawnić, ale tak jak mówię, to w piłce dzisiaj jest mniej istotne, najistotniejsze jest zwycięstwo, charakter zespołu, walka i jeszcze raz mówię, brawa dla zespołu, brawa dla Jacka Kiełba za postawę, jaką wszedł, zdobył bramkę na koniec, na pewno zresztą ja byłem z nim od początku, od razu jak się mecz skończył, także jesteśmy z nim i wierzę, że to wszystko się dobrze skończy.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania od Państwa?
Ja mam jedno pytanie. Dominik Pastena, Podkarpacie Live. Witam trenerze, gratuluję zwycięstwa. Ja chciałem zapytać, czy spodziewał się pan tak agresywnej Resovii od samego początku, no bo to oni w tych pierwszych minutach przeważali, wyglądali, jakby to właśnie oni startowali z pozycji lidera, a nie wy, a później ta sytuacja się nieco odwróciła, jednak ten początek chyba był trochę zaskakujący, bo pana piłkarze cofnęli się i mieli problemy z wyjściem z własnej połowy.
Tak, na pewno Resovia zaczęła bardzo energetycznie, wysoko i zdecydowanie myślę, że na początku szczególnie brakło nam takiego spokoju, bo tak naprawdę wiele, wiele tych strat to było takie straty, których ja powiedziałem w szatni też piłkarzom. My zwróciliśmy uwagę, były to takie straty z łatwych sytuacji, a z trudniejszych potrafiliśmy wyjść. Rzeczywiście w tej pierwszej połowie ten moment był, potem uspokoiliśmy grę, też stworzyliśmy zalążki swoich sytuacji. Taka była połowa na remis. No w drugiej chcieliśmy przede wszystkim i na to zwracaliśmy zresztą w przedmeczowej odprawie, czy w szatni w przerwie, Że bardzo ważne będzie opanowanie środka pola gry, przede wszystkim tego, żebyśmy na tak agresywnie grający zespół, który ma swój styl, takiej bezpośredniej gry, nie powiedziałbym nawet, że prostej, ale gry skutecznej, bo potrafią stwarzać i wiedzieliśmy, że Resovia stwarza sytuację, to przede wszystkim głównym celem było dominowanie środka pola gry i myślę, że tutaj jest to taki dla nas wachlarz do analizy, czy to zwrócenia uwagi, że musimy grać szybciej po prostu piłką, szybciej przenosić ten ciężar gry z jednej na drugą stronę. No i tutaj jest jeszcze, tak jak powiedziałem, przed nami, przed Koroną mnóstwo pracy, ale mamy start bardzo dobry, więc teraz się trzeba tylko u nas na Suzuki Arenie przygotować do następnego spotkania.
Dziękuję.
Jeśli mogę, Rafał Szybczyk, Radio Kielce. Musi pan przyznać, tak kalka trochę z tego meczu z ŁKS-em, znów cierpienia dużo we własnym polu karnym i w okolicach własnej szesnastki.
No tak, i ja myślę, tu słuszne stwierdzenie cierpienia i dokładnie mamy takie samo odczucie, ale tak jak mówię, no nieraz musisz cierpieć, ale i tak wyjdziesz zwycięsko. Oczywiście, może inaczej powiem, wiemy, że nie może to trwać wiecznie, tak, że musimy jednak te dobre momenty przekuć w więcej minut na boisku, bo to, że niekiedy musisz się cofnąć i cierpieć, to jest jakby jasne w piłce nożnej. Nie jesteś w stanie dominować przez 90 minut, ale tak jak mówię, mimo wszystko te proporcje trzeba zmienić. Zgadzam się w pełni, że musimy nad tym pracować. Jesteśmy świadomi, natomiast no, tak jak mówię, no, mamy zwycięstwo i to też buduje i jakby daje taki kop do tej pracy, ale wszyscy jesteśmy pokorni w tym, co robimy.
I na razie szczęście wam sprzyja, to trzeba przyznać.
Tak, ale tak jak jesteśmy zgodni, no, szczęście nigdy nie będzie sprzyjać do końca, jeżeli czegoś nie poprawisz i trzeba szczęściu dopomóc, a jeżeli chcemy dopomóc, to na pewno pewnością siebie, zdecydowaniem, szybszą grą, bo na pewno ten zespół stać, nie ma co ukrywać i też moja rola jako trenera, szkoleniowca, żeby po prostu tą grę jeszcze usprawnić i poprawić.
6 meczów z rzędu Korona Kielce w XXI wieku wygrała tylko raz w sezonie 2004-2005 za kadencji trenera Wieczorka. Wtedy awansowała do Ekstraklasy, więc...
No ja, znaczy tak, fajna analogia, niech tak zostanie, dobra.
No cóż można po takim meczu powiedzieć. Pewno jest nam smutno, że nie mamy nic z tego meczu, żadnej zdobyczy punktowej. Uważam, że jeżeli chodzi o samą grę, stwarzanie sytuacji, byliśmy dzisiaj Poprawniej tutaj, natomiast no, wszystko to, co pod bramką i wykorzystanie tych sytuacji, to jest kolejna sprawa, która w kolejnym meczu się to gdzieś tam odbija nam tym, że to dzisiaj przegraliśmy spotkanie, które wydawało się z przebiegu meczu jest niemożliwe do przegrania, bo mój zespół stwarzał sytuację, był też no, dobrze zorganizowany, ale ta jedna sytuacja nas tutaj zabiła. No tak jest w piłce, że jak nie strzelasz tylu wypracowanych sytuacji, no to gdzieś to się zemści. Niestety my jesteśmy po tej na razie drugiej stronie, ale cóż, no, trzeba pracować dalej. Widocznie te mankamenty i tą nieskuteczność musimy wyrzucić i to szczęście musi się odwrócić, bo zespół pracuje i na pewno myślę, że tu się nie załamujemy. Będziemy w kolejnych meczach też dążyć do tego, żeby to odwrócić, żeby to zmienić i na pewno dużo znów będzie pewnie analiz i rozmów, bo dzisiaj tak naprawdę byłem spokojny w meczu, że te bramki wpadną, ale okazało się, że jednak tej skuteczności no, wciąż nie ma takiej, jak sobie to wyobrażamy, bo nawet patrzymy na te mecze, w których te sytuacje były, to tych punktów było zdecydowanie więcej, ale pracujmy dalej, nie można tutaj wszystko jak gdyby no, w jedną stronę zrzucić i gdzieś ten problem jest, trzeba go rozwiązać i na pewno będziemy to starali się robić.
Bardzo gorąco dziękuję. Proszę o pytania.
Trener Dominik Pasternak, Podkarpacie Live. Mimo porażki, to chyba jednak drużynę trzeba pochwalić, bo postawiła się liderowi, który ma na koncie komplet zwycięstw i naprawdę na jego tle wyglądała lepiej nawet. No to wy przeważaliście od początku tego spotkania, mieliście sytuację, żeby wygrać, no ale ostatecznie wygrywa Korona po golu w zasadzie z niczego. Przedtem wy mieliście dwie stuprocentowe sytuacje, nie wykorzystaliście, ale summa summarum, mimo porażki chyba plusów jest trochę do wyciągnięcia po tym meczu.
No plusów tak, na pewno, tak jak powiedziałem, nie chcę teraz jakiś robić większej analizy, ale wie pan, w piłce to jest tak, można grać słaby mecz, ale trzeba strzelać, tak? Jeżeli to się dzieje, to są punkty i każdy patrzy na to przede wszystkim. Ale oczywiście my też wiemy, gdzie te problemy, no one tak naprawdę pokazują się dopiero w meczu, bo nigdzie ich nie widzimy poza meczem takim mistrzowskim. No, nie ma jednej takiej recepty. Też powiedziałem kilka pozytywnych słów w szatni, bo nie możemy jak gdyby tutaj się załamywać i tylko mówić, że nie strzelamy, nie strzelamy. No okej, myślę, że to przyjdzie, bo też tak jest w piłce. Jedni mają to szczęście, mimo że nie mają sytuacji, a ktoś w drugą stronę no, Taka to jest piłka i też musimy to zrozumieć, że to nie jest tak, że zawodnicy nie chcą strzelać bramek, wręcz odwrotnie, ale na dzisiaj gdzieś ta blokada powstała i musimy to z tym sobie poradzić.
Sebastian Stróżnik ciężko pracuje na boisku i to widać, że daje z siebie wszystko, no ale niekoniecznie ta piłka chce mu do bramki wpaść. Pan rozmawiał z nim na ten temat, ma on trochę pretensje do siebie, że mimo tego, że daje na boisku z siebie dużo, chyba te założenia taktycznie wykonuje naprawdę dobrze, bo przeciwnicy mają z nim problem, no to jednak tych liczb na razie dużych nie notuje.
No tak, ale to musi cały zespół to przełamać, bo on wykonuje na pewno dużo, dużo pracy, ale wiemy, od napastnika wymaga się bramek i tej skuteczności. To na pewno tutaj trochę o tym, no, na pewno taki mały minus, ale spokojnie, bo myślę, że w następnych meczach też będziemy robić wszystko, żeby to było. Na pewno z tej organizacji gry, z realizacji założeń mogę zespół pochwalić. No, brakuje tej finalizacji, to co pan tutaj podkreślił.
Dziękuję.
Waldek Mazgaj, Nowiny. Trenerze, w tym tygodniu wzmacnialiście pomoc, wzmacnialiście pozycję młodzieżowca. Może warto w tym ostatnim tych dwóch dniach okna transferowego po weekendzie wzmocnić atak, bo jednak jest problem, prawda? Pewnie to jest problem taki bardziej w głowach niż w nogach tych piłkarzy, ale nie ma kto strzelać tych goli.
No tak, no to możemy szukać wielu pytań, ale mówię, no, jak nie przyjdzie to na boisku i w meczu mistrzowskim, to jak najbardziej. Pewnie jeszcze rywalizacja na tej pozycji by się przydała, ale też wiemy, że budżet nie jest z gumy i też nie możemy robić rzeczy takich nieracjonalnych, dlatego wierzę w tych chłopaków, którzy są i musimy też im tutaj dać wsparcie, bo widzimy, że jest to bardzo potrzebne do tego, żeby te mecze wygrywać. Wierzę, że to zrobimy. Są kolejne spotkania, to nie jest koniec ligi, tylko początek i pewnie wiele jeszcze trudnych spotkań przed nami, takich, które będą też na szali właśnie, jeżeli chodzi o punkty. Także trzeba być dobrej myśli, mimo że dzisiaj na pewno radości u nas nie ma.